Cześć, nazywam się Marta Lutak, jestem dietetyczką i psychodietetyczką i chciałabym dzisiaj opowiedzieć o mitach żywieniowych, które krążą w internecie. Wybrałam ich 5. Pierwszy to taki, że węglowodany tuczą i należy je wykluczyć z diety, jeśli chcemy schudnąć. Nie jest to prawda, ponieważ węglowodany powinny być dostępne w każdym posiłku, który zjadamy codziennie. Natomiast ważne jest źródło ich pochodzenia. Węglowodany pochodzą z produktów zbożowych i w naszych posiłkach powinny znajdować się produkty zbożowe pełnoziarniste. Natomiast powinniśmy wykluczyć z diety przetworzone produkty zbożowe oraz słodycze. Takie wykluczenie węglowodanów jest jak najbardziej racjonalne, natomiast nie można wykluczać tych węglowodanów całkowicie. Drugi mit, o którym chciałabym powiedzieć, to taki, że gluten szkodzi. Jeśli nie mamy potwierdzonych badaniami dolegliwości, nie powinniśmy wykluczać glutenu z diety, ponieważ możemy w ten sposób spowodować, że nabawimy się niedoborów. Jedyną sytuacją, w której należy wykluczyć gluten, jest pozytywny wynik badań zleconych przez lekarza, tak jak na przykład w celiakii. Jest to choroba, w której jak najbardziej gluten należy wykluczać. W innych przypadkach, jeśli mamy dolegliwości, należy udać się do lekarza i poprosić o zlecenie odpowiednich badań, natomiast na własną rękę nie należy wykluczać glutenu, a już na pewno nie wtedy, kiedy chcemy schudnąć. Kolejnym mitem, który krąży w internecie, jest mit o tym, że cytrusy są dobrym źródłem witaminy C. Witamina C jest witaminą, która jest potrzebna i którą powinniśmy zjadać właśnie z różnymi produktami, ale lepszym źródłem witaminy C jest na przykład papryka czerwona czy natka pietruszki. W tych produktach witaminy C jest zdecydowanie więcej niż w cytrusach, dlatego zachęcam do tego, aby właśnie po te produkty sięgać zamiast cytrusów jako źródło witaminy C. Kolejny mit, który chciałabym obalić, to ten, że zamienienie cukru białego na cukier trzcinowy lub też miód jest zdrowsze i dzięki temu można schudnąć. Otóż niestety cukier biały, jak cukier trzcinowy i miód mają bardzo podobną kaloryczność. Dodatkowo miód pod wpływem temperatury wysokiej traci swoje właściwości prozdrowotne i jest po prostu zwykłym cukrem. Dlatego jeśli chcemy schudnąć, można zamienić cukier na ksylitol, erytrol czy inne słodziki lub też ograniczyć jego spożycie. Następnym mitem, o którym chciałabym powiedzieć, to mit, że szpinak jest dobrym źródłem żelaza. Żelazo w szpinaku zostało błędnie oznakowane przez naukowców. Wpisano liczbę 30 mg, natomiast właściwa liczba to 3 mg. Jak widać, to duża różnica. Dlatego, aby uzupełnić ilość żelaza w naszej diecie, sięgnijmy po soczewicę czy suszone morele. Dużo żelaza jest również w orzechach nerkowca czy pestkach dyni. Natomiast no, niestety nie jest to szpinak. Jeszcze jeden mit, który chciałabym obalić, to to, że nie można smażyć na oliwie z oliwek. Oliwa z oliwek jest jak najbardziej dobrym tłuszczem, w którym można smażyć, ponieważ ma ona wszystkie cechy tłuszczu właśnie dobrego do smażenia. Natomiast oprócz tego, że nadaje się do smażenia, ma też dużo cech właściwości prozdrowotnych, dlatego zachęcam, aby tą oliwę wykorzystywać również w tym celu, aby na niej podsmażać czy smażyć, nawet na takiej oliwie, która jest z pierwszego tłoczenia, czyli jest oliwą extra virgin. Punkt dymienia oliwy, który jako argument jest często podnoszony punkt dymienia. Punkt dymienia oliwy wynosi od 204 do 247 stopni w zależności od jakości oliwy. Natomiast tak dla porównania powiem, że punkt dymienia smalcu to 182 stopnie. Przy czym temperatura patelni podczas krótkiego podgrzewania wynosi 150 stopni Celsjusza, a temperatura patelni przy dłuższym smażeniu wynosi 180-190. Także jak widzicie, na oliwie z oliwek można smażyć i zachęcam do tego. Dziękuję bardzo.